Siemanko, tu Dziki. Krótko na temat odżywek białkowych. Moi drodzy, po pierwsze, odżywka białkowa to nie jest magiczny preparat, który weźmiecie, kupicie sobie, przyniesiecie do domu i po tygodniu jej stosowania będziecie nagle dopierdoleni niczym kurwa dziób południowochińskiego pelikana. Odżywka białkowa to jest coś, co ma na celu wspomóc wasze odżywianie, czyli uzupełniamy nią braki w diecie, a konkretnie braki białka. Jeżeli w diecie macie, załóżmy, do zjedzenia 150 gramów białka dziennie, nie jesteście w stanie tego zjeść, przejeść z normalnych produktów, takich jak mięso czy jaja lub twarogi, na przykład, to wtedy sobie stosujemy taką odżywkę, która nam ułatwia sprawę. Możecie też stosować taką odżywkę potreningowo w celu nakierowania szlaków metabolicznych na budowanie nowych komórek mięśniowych. Wtedy też sobie wybieram jedną z odżywek białkowych. Jaką odżywkę wybrać? Otóż po pierwsze odrzuciłbym kazeinę i odżywki, wszelkiego rodzaju odżywki bydlęce, wołowe. Z tego względu, że odżywki wołowe są zrobione w generalnie większej ilości z kopyt, rogów, ozorów wołowych, bydlęcych, także takiego gniota nie wiem, czy chcecie jeść. Jak chodzi o kazeinę, to kazeina to jest jeden wielki alergen, który nie pomoże Wam też w realizowaniu budowy swojej wymarzonej sylwetki. Zostają nam do wyboru koncentraty, izolaty lub hydrolizaty białek serwatki. Jak chodzi o te trzy frakcje, różnią się one czasem wchłaniania. Jak hydrolizat wchłania się najszybciej, izolat szybko, koncentrat troszeczkę wolniej, ale też szybko. Natomiast jeżeli nie jesteście zawodowcami, którzy tną pokrzywy na czas albo dopierdalają bobslejem 30 km dziennie po betonowym chodniku, to absolutnie nie odczujecie różnicy między koncentratem a izolatem, dlatego nie dajcie sobie wmówić, jak wejdziecie do sklepu z suplementami, że izolat musi być, bo inaczej nie zrobicie formy. Ten malinowy kormoran, który wam tak pierdoli, po prostu was wali w chuja, bo chce na was zarobić. Między koncentratem a izolatem nie ma tak dużej różnicy, jak chodzi o jakość. Wiadomo, że w izolacie będzie mniej lub w ogóle nie będzie tłuszczu, aspartamu, węglowodanów, laktozy, glutenu czy cukru. Natomiast jeżeli w takim koncentracie zawiera się w 100 gramach 75 gramów białka, ale do tego zawiera się też 12 czy 15 gramów cukru, węglowodanów, to jeżeli porcja ma 30 gramów, no to kurwa wiadomo, że 5 gramów węgli nie zrobi wam kurwa, nie zrobi z was pontonu, prawda? To jest pierwsza rzecz. To już więcej kurwa węglowodanów będzie, jeżeli obliżesz matce łyżkę po bigosie. To wtedy zjesz więcej cukru niż jest w porcji tego białka. Dlatego nie ma też co wydziwiać. Białko kupujemy też pod kątem walorów smakowych, po to, żeby urozmaiciło dietę, urozmaiciło ten dietetyczny rygor. Dlatego koncentraty będą w smaku najlepsze, ponieważ procentowo białka mają niestety najmniej, ale dzięki temu da się dać do nich więcej wypełniacza smakowego, który te walory smakowe uwydatnia.
Jak chodzi o izolaty i hydrolizaty, hydrolizat smakowy będzie najgorszy w smaku, ponieważ procentowo białka ma najwięcej, nawet do 90% w 100 gramach i przez to da się tam dać mało wypełniacza, ponieważ na 100 gramów mamy tylko 10 gramów jeszcze, które możemy rozdysponować na nawet mniej, na wypełniacz smakowy. Dlatego też niektóre hydrolizaty po prostu smakują jak psie gówno. I tego nie polecam, jeżeli patrzycie pod kątem właśnie smakowym. Natomiast koncentrat będzie białkiem najtańszym, więc lepiej będzie sobie kupić zwykły koncentrat białek serwatki, dość dobrze stężony, około 70, 72, 3 czy 5% białka na 100 gramów. Niech nawet ma trochę tych węglowodanów, zwłaszcza jeżeli takie białko przyjmujecie po treningu, to te węglowodany absolutnie Wam nie zaszkodzą, a wręcz pomogą. Natomiast cenowo będzie najlepszy, więc lepiej sobie kupić koncentrat i do niego na przykład jeszcze dołożyć witaminy, zamiast kupować w tej samej cenie co koncentrat i witaminy jedną puszkę izolatu. Te frakcje białkowe, takie jak koncentrat, izolat i hydrolizat, różnią się metodą produkcji. Dlatego też właśnie w izolaty i hydrolizaty będą też większe prawdopodobieństwo będzie, że nie zawierają laktozy. Jeżeli ktoś jest uczulony na laktozę, to absolutnie powinien oczywiście wybrać takie białko, które jest izolatem lub hydrolizatem i które od tej laktozy go uwolni. Natomiast jeżeli jesteś zwykłym, przeciętnym Kowalskim, który ćwiczy rekreacyjnie, absolutnie ci to nie zaszkodzi, nie umrzesz, nie dostaniesz raka zęba. Możesz spokojnie sobie taki koncentrat, nawet jeżeli ma śladowe ilości laktozy, zjeść i nic się nie będzie działo. Dlatego wybierajcie koncentraty dość mocno stężone. Możecie też wybrać miksa. Miksy to są białka złożone na przykład z koncentratu, izolatu i hydrolizatu. Dlatego też jak odwrócicie sobie opakowanie, to z tyłu jest napisane, że to białko składa się z koncentratu białek serwatki, przecinek izolatu białek serwatki, przecinek hydrolizatu białek serwatki na przykład. To oznacza, że procentowo koncentratu jest najwięcej, izolatu jest mniej i hydrolizatu jest w tym białku najmniej w profilu tego białka. I takie miksy też będą dość tanie, nie będą w cenie izolatu, będą troszeczkę tańsze, natomiast charakteryzują się trzema różnymi na przykład czasami wchłaniania, bo ma i koncentrat, i izolat, i hydrolizat, dlatego też to jest fajne białko ogólnorozwojowe i na potreningu, i do uzupełnienia białka w trakcie dnia. Jeżeli takiego białka bardzo ogólnego do różnych przystosowań potrzebujecie, to weźcie sobie miksa. Temat rozjebany, dziękuję. Aha, pamiętajcie, że prowadzimy też badania nad izolatem i koncentratem białek salcesonowych, a konkretnie salcesonowo-pasztetowych. Będziemy nad tym teraz pracować bardzo długo, dlatego jeżeli uda mi się wyciągnąć z salcesonu białko i je sproszkować, to dowiecie się o tym pierwsi i to będzie najlepsze białko do budowy masy mięśniowej. Piąteczka, pozdrawiam, elo.